Reperkusją afery taśmowej są masowe protesty w całym kraju. Dzisiaj w całej Polsce protestuje przede wszystkim młodzież, ale jak widać za mną dołączają do nich także przechodnie, ludzie zrzeszeni w różnych organizacjach patriotycznych. Wszyscy chcą jednego, chcą dymisji rządu, chcą obalenia władzy Platformy Obywatelskiej, którą, jak twierdzą, jest to władza już skompromitowana. O tyle, o ile w innych miastach doszło do starć z policją, w Łodzi dzisiaj jest bardzo spokojnie. Można powiedzieć, że funkcjonariusze na razie w ogóle nie musieli interweniować, a należy przypomnieć, że jest to jednak zgromadzenie niezarejestrowane i podstawa prawna mogłaby się znaleźć. Póki co nie ma do tego powodu. W tej chwili policja zachowuje się wręcz wzorowo, natomiast frustracja młodych ludzi, zwłaszcza młodych ludzi, za mną jest ewidentnie wyraźna. Słychać cały czas skandowanie haseł dymisja, dymisja, co w Łodzi też jest nieprzypadkowe, bo jest to miasto, w którym rządzi wciąż Platforma Obywatelska. I tak jak powiedziałem, warto zauważyć, że oprócz młodzieży narodowej, głównie narodowej, dołączają do nich także przechodnie. Ta demonstracja budzi coraz większe zainteresowanie i będziemy jeszcze relacjonować dalej, jak to się rozwija, a póki co zobaczcie Państwo przebitki z poprzedniejszego czasu, z poprzedniejszych minut, jak to wszystko się rozwijało.
Należy zrobić radykalną zmianę i wymienić całą elitę polityczną. I to jest właśnie ten moment. I dlatego dziś apelujemy do Polaków, kiedy odbywają się manifestacje Ruchu Narodowego w całej Polsce, apelujemy do Polaków, aby w końcu wziąć sprawy w swoje ręce. Bo polityków mamy takich, na jakich sobie sami zasługujemy. Zasługujemy sobie tym, że jesteśmy bierni i nie wychodzimy z domu. Ruch Narodowy oskarża liberalno-lewicowe media o rozmywanie afery, o tuszowanie afery, o zmianę tematu, o wmawianie Polakom i odwracanie kota ogonem, że głównym tematem tej afery jest to, kto nagrywał, a nie kto co mówił.
W imię czego kryjecie rządzących? W imię czego? Zdradzacie, powinniście, dziennikarz powinien służyć, a nie służyć Polakom, a nie służyć rządowi. Służyć zwłaszcza takiemu złodziejskiemu rządowi. To są goebbelsowskie metody. Cały czas tylko kłamią i kłamią i wciskają nam kij.
Głośno krzyczmy dzisiaj tą ofiarą i przedstawiami, co postulujemy.
Manifestacja powoli się kończy, obyło się bez żadnych starć, nie, nie było w zasadzie żadnych tutaj incydentów, było bardzo spokojnie. Policja rzeczywiście nie musiała interweniować, co jest bardzo pozytywnym sygnałem. Pytanie tylko, czy ta manifestacja cokolwiek zmieniła. Organizatorzy są zadowoleni, ponieważ pokazali władzy, że w narodzie wciąż tkwi niezadowolenie, a afera taśmowa była tylko takim impulsem do wyzwolenia i pokazania tego na ulicy. Jednak trzeba zaznaczyć, że cała afera taśmowa wybuchła w no, takich okolicznościach dość nietypowych, ponieważ było to zaraz po wizycie prezydenta amerykańskiego Baracka Obamy, co może snuć podejrzenie, że brały w tym udział także służby amerykańskie, grające właśnie na to, by osiągnąć jakieś konkretne naciski w Polsce. Być może nie udało im się wynegocjować tego, co chcieli i to jest pewna forma zemsty bądź ostrzeżenia. Ewentualnie warto wziąć pod uwagę fakt, że cała ta afera mogła po prostu być zasłoną dymną dla ym, przykrycia afery związanej z byłym prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim i obradami przy zamkniętym Sejmie. Trzeba właśnie zwrócić uwagę właśnie na to, że protesty bardzo zostały podchwycone w ostatnich dniach również przez media. Bardzo telewizje się tym interesują. Dzisiaj mieliśmy tutaj wejścia na żywo kilkukrotne Polsatu, T V N-u. Media chętnie to relacjonują, chętnie podgrzewają atmosferę. No i właśnie trzeba zadać pytanie, dlaczego i kto na tym najbardziej korzysta. Pamiętajcie Państwo, że w tej aferze do tej pory usłyszeliśmy tylko fragmenty taśmy i są one skierowane do ludzi, którzy poniekąd już są spaleni politycznie, tak jak na przykład były minister Nowak, który, którego kariera no, polityczna uległa w zasadzie już anihilacji. Być może został poświęcony, by osiągnąć jakiś większy cel. Tego w tej chwili nie wiemy. Trzeba jednak zauważyć, że jest to kolejne ostrzeżenie, kolejny krok do takiego polskiego Majdanu, który lada dzień może wybuchnąć, ponieważ jak donoszą polskie media, jak pokazują sytuację w innych miastach, tam dochodziło do starć, dochodziło do różnych incydentów, które są tylko najlepszym dowodem tego, że ten potencjał społeczny jest, niezadowolenie jest ogromne. I jeśli sygnał ten y, Platformie Obywatelskiej no, nie, nie da nic do myślenia i polityka w państwie polskim się nie zmieni, być może nie doczekamy y, nawet wyborów, być może y, protesty te y, wybory y, przyspieszą. Czy tak się stanie? Czas pokaże. Y, to wszystko y, dzisiaj. Y, tutaj już y, w zasadzie jest koniec, także żegnam się z Państwem y, i do zobaczenia na naszych przyszłych relacjach dla emisji. Piotr Korczarowski, Łódź.